Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Dawid Jankowski, a dziś moim i Państwa gościem na łączu telefonicznym jest pan Krzysztof Kołtun, poeta poruszający tematykę kresową, autor wielu książek i założyciel Towarzystwa Rodzin Kresowych. Witam serdecznie, panie Krzysztofie.
Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Dziś siedemdziesiąta dziewiąta rocznica ludobójstwa na Kresach. Wydarzenie niezwykle ważne. Jak pamiętamy, organizacja ukraińskich nacjonalistów O U N U P A wymordowała łącznie ponad dwieście tysięcy Polaków na Kresach. Panie Krzysztofie, od czterdziestu lat zgłębia pan tajniki historii kresowej, a trzydzieści cztery lata temu założył pan Towarzystwo Rodzin Kresowych. Skąd pojawiło się u pana to zamiłowanie do historii Kresów?
Tak byłem wychowany od dziecka. Moja rodzina i po mieczu, i po kądzieli jest z Wołynia, z miasteczka i wokół Lubomla na Wołyniu. Więc tak zostałem wychowany przez moje babcie, przez mamę, ciotki i nie było, kiedy już byłem świadomy swego rodowodu, po dwudziestu latach życia zacząłem po prostu tę pamięć pielęgnować i rozszerzać, głosić wśród tych, którzy jej nie znali i zaniechali ją.
Jak wyglądała historia pana rodziny? Jak potoczyły się losy pańskich przodków?
Moja rodzina pochodzi z parafii Lubom. To niezwykła historia, bo nasz kościół jest z tysiąc czterysta dwunastego roku fundacji Króla Jagiełły jako wotum zwycięstwa pod Grunwaldem. I mamy dokumenty, ślady naszych rodów z ponad czterystu lat. I wszyscy byli po tamtej stronie Bugu, aż do czterdziestego piątego roku, do wysiedlenia z Wołynia.
Mhm. Dziś we Wrocławiu odbywają się główne obchody ludobójstwa na Kresach. Przez miasto przejdzie Marsz Pamięci. Pozwolę sobie zaprosić wszystkich naszych słuchaczy do Wrocławia na marsz o godzinie dwudziestej na Plac Solidarności. Link do wydarzenia znajduje się w opisie pod filmem. W uroczystościach udział weźmie także poseł Grzegorz Braun. To właśnie Wrocław jest w tym roku centrum tych wszystkich wydarzeń. Jedna z pana książek zatytułowana Zamordowany klasztor w Podkamieniu ma związek z miastem Wrocław. Proszę powiedzieć jaki.
Tak, ja jeżdżąc wiele razy do Krzemieńca, do miejsca, do miasta urodzin Juliusza Słowackiego, gdzie jest muzeum w dworku jego dziadków Januszewskich.
Powędrowałem kiedyś przed dziesięcioma laty do Podkamienia, to jest trzydzieści czterdzieści kilometrów od Krzemieńca, a trzydzieści niecałe od Poczajowa. Tam znajdował się klasztor dominikanów od piętnastego wieku, tak zwana Jasna Góra, Podola i Wołynia. W tymże klasztorze znajdował się cudowny obraz Matki Bożej, który cudem ocalał z pogromu w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdzie Ukraińcy na terenie miasteczka Podkamień i klasztoru wymordowali ponad sześćset osób. W klasztorze ukrywali się ludzie z okolicznych polskich katolickich wsi, a obok wymordowano całą wieś Palikrowy, sześć kilometrów od Podkamienia. Wrocław jest tym miastem, który posiadał u Dominikanów cudowny obraz. Ja przez wiele lat zgłębiałem to tajemnicę, a narosło to we mnie w ten sposób wielką tęsknotą i chęcią przekazania prawdy, w zasadzie takim duchowym obowiązkiem. Przed dwoma laty wydałem książkę Zamordowany klasztor w Podkamieniu, którą polecam mieszkańcom Wrocławia i okolic, bo tam są potomkowie z Podkamienia i z okolic Podkamienia. Kontakt do mnie przez stronę w w w kropka rymacze kropka p l.
Dziękuję. Dziś próbuję się wygłuszać tą historię właśnie związaną z Kresami, z Wołyniem. Jest ona jednak bardzo ważna i cenna i nie powinniśmy o niej zapominać. Co możemy zrobić jako młodzi Polacy i patrioci, aby pamięć o tych tragicznych w skutkach wydarzeniach pozostała żywa?
Przede wszystkim wśród młodego pokolenia Polaków i patriotów powinni, powinniśmy zgłębiać tą wiedzę. Ludzie sobie nie wyobrażają, że województwo wołyńskie, które było jednym z większych województw w Rzeczypospolitej, w drugiej Rzeczypospolitej, zostało zupełnie wyniszczone z narodowości polskiej. Zniszczono ponad sto osiemdziesiąt kościołów i klasztorów, nieraz piętnastowiecznych, szesnastowiecznych. Spalono ponad czterysta wsi. Szacuje się, że wymordowano ponad sto trzydzieści tysięcy osób, w tym krwawa niedziela, która y, przypada jedenastego lipca, a było to święto u prawosławnych Piotra i Pawła. U P A i Ukraińcy bardzo lubowali się mordować Polaków w ich prawosławne święta, co było wielkim szokiem dla e, sąsiadów Polaków. I wtedy w powiecie Włodzimierz, Kowel i Horochów w jeden dzień spalono e, kilka kościołów wraz z ludźmi w Kisielinie, w Porysku, w Brynowie, w Zabłociu, I wymordowano ponad sześć tysięcy ludzi, w tym dzieci od pierwszej komunii ludzi zgromadzonych na odpustach Matki Bożej Szkaplerznej.
Dziękuję bardzo. Ważna jest historia, jak sami Państwo widzicie. Moim i Państwa gościem był Krzysztof Kołtun. Dziękuję pięknie za ciekawą lekcję historii i zapraszam do nabywania książek autorstwa pana Krzysztofa, a także zachęcamy do obserwowania mediów społecznościowych Korony Młodych na Facebooku, Instagramie, Twitterze, TikToku i YouTubie. Raz jeszcze zapraszam wszystkich do Wrocławia na Plac Solidarności dziś na godzinę dwudziestą. Do zobaczenia.
Do, pozdrawiam wszystkich serdecznie.